W styczniu na terenie powiatu lubaczowskiego strażacy interweniowali łącznie dwadzieścia osiem razy, gasząc siedem pożarów. Usunęliśmy też skutki miejscowych zagrożeń w ilości dwudziestu jeden. Odnotowaliśmy w zdarzeniach poszkodowanych trzy osoby, w tym jedna osoba poniosła śmierć. Najczęściej do zdarzeń dochodziło na terenie administracyjnym miasta Lubaczowa. Tutaj wyjeżdżaliśmy łącznie ośmiokrotnie. Najmniej zdarzeń odnotowaliśmy na terenie gminy Narol. W związku z tym, Szanowni Państwo, że wciąż trwa sezon grzewczy, wciąż możliwe i bardzo realne są pożary w budynkach, domach jednorodzinnych. Wynika to bardzo często, że bagatelizujemy takie obowiązujące nas działania, jakim są czyszczenie przewodów kominowych, jak i przewodów wentylacyjnych. Zachęcam Państwa do tego, by okresowo czyścić, wykonywać czyszczenia tych przewodów wentylacyjnych, przewodów kominowych, by nie dopuścić do tragicznych w skutkach zdarzeń. Zachęcam również Państwa do zaopatrzenia się w czujki tlenku węgla, jak i czujki dymu, które mogą nas ostrzec przed niebezpiecznym gazem, jak i zagrożeniem związanym z pożarem wewnątrz budynków.